26 marca 2022 roku w południe odeszła do domu ojca Elena. Elena Timokhina urodziła się na Syberii. Ostatnie 10 lat spędziła w Polsce, gdzie studiowała teologię, gdzie też przechodziła formację przez 2 lata u sióstr od aniołów. Potem zachorowała na ciężką chorobę onkologiczną. Wszystkie swoje cierpienia oddawała za powołania. Na dziesięciolecie Wspólnoty dla Powołań kiedyś na Syberii w Kujbyszewie powiedziała, że jej powołaniem jest służba powołaniom. I stała się pierwszą siostrą dla powołań, nowej wspólnoty, która się rozwija.
Chcemy podziękować dobremu Bogu za jej życie. Chcemy podziękować za jej wiarę. Mógłbym zapytać, przecież ona przybyła do nas z dalekiej Syberii. Dlaczego nas tutaj jest tak wielu? Dzisiaj, kiedy mówimy coraz częściej o tym, że ci, którzy przybywają z zagranicy, powinni się integrować ze społeczeństwem, do którego przybywają, to Elena pokazuje chociażby przez obecność tak wielu kapłanów i nas wszystkich tutaj zgromadzonych, jak bardzo weszła w nasze życie. I sekretem tej jej integracji takiej ludzkiej, społecznej jest to, że bardzo głęboko weszła przede wszystkim w tajemnicę Chrystusa umarłego i zmartwychwstałego, którego poznała, zwłaszcza na tym etapie dorosłego swojego życia i któremu służyła wiernie także poprzez tą misję wspólnoty dla powołań.
Modlimy się, Lenko, za Ciebie, ale od samego początku jesteśmy przekonani, że już jesteś w niebie, dlatego też modlimy się już na razie trochę nieoficjalnie, ale mamy do tego prawo, bo jesteśmy ludźmi wierzącymi. Modlimy się o Twoją beatyfikację i modlimy się już za Twoim wstawiennictwem.
To coś, co zawiesiłem na tak zwanej tablicy, tytuł Mistyczka z Surgutu. Bo z posta biskupa Grzegorza Sudolskiego dowiedziałem się, że zmarła Lena. Zanim ją poznałem kilkanaście lat temu, ksiądz Jarek Mitrzak przysłał mi właśnie dokumenty, o których mówił, żeby ona mogła studiować w Polsce. Poznałem jej dokładnie rosyjskie wykształcenie. Pamiętam, kiedy pierwszy raz przyszła do mnie z księdzem Jarkiem do mojego mieszkania, jak patrzyła na mnie i patrzyła na półki z książkami. Nie pamiętam, jaką książkę dostała w prezencie. Pamiętam jednak radość jej z podjęcia studiów teologicznych. Podkreślała chociażby, że Biblia od jej nawrócenia jest jej pokarmem, chociaż ciężko ją będzie zdać w systemie uniwersyteckim.
Dzieliła się poszukiwaniami duchowości. Wtedy poznałem wspólnotę, wtedy poznawałem drogę modlitw o powołania. Ale może najważniejsze pytanie. Dlaczego Lenę nazwałem mistyczką z Surgutu? Kiedy pisała pierwszy rozdział pracy, w którym opisywała historię Surgutu, analizowała etnokonfesjonalną charakterystykę północnej Syberii. Nie myślcie, że to ja takie mądre rzeczy napisałem, to Lena pisała, ja tylko czytam stronę 6 jej pracy magisterskiej. Sama Lena ukazywała się jako zjednoczona coraz bardziej z Chrystusem, kiedy była tutaj w Polsce, która potrafiła dokonywać pogłębionej refleksji nad podstawami życia ludzi Syberii. Może daleko jej było do myśli świętego Augustyna, ale blisko do augustiańskiej mistyki służenia. Daleko do nazwania myśli świętego Grzegorza Wielkiego, ale blisko do jego drogi doskonalenia chrześcijańskiego. Może daleko Lenie było do pisania jak święty Bonaventura, ale bardzo blisko do jego teologiczno-pastoralnych konsekwencji w perspektywie przekładania na współczesność. Przy niej razem odkrywaliśmy, że Bóg nie lubi fotokopii i nie bałem się jako promotor, że gdzieś, tak jak dzisiaj, jest bardzo łatwo plagiat. W przypadku Eleny widziałem tą oryginalną pracę. Widziałem jej świadomość życia przypisywanego i bliskiego takiemu naukowcowi, który się nazywa Jan Gerson, który opracował tak zwaną teologię mistyczno-praktyczną. I tak Elenę widziałem. Była praktyczną mistyczką. Z przekonaniem pisała, że historia zbawienia ukazuje, że Bóg staje się dostępny i poznawalny przez osoby, począwszy od Abrahama aż do dzisiaj, i nie jest to zawężone geograficznie, to z drugiego rozdziału jej pracy. Wiele rozmów z Leną przez te kilka ładnych lat odsłaniało jej tajemnicę prawdziwej wielkości i najgłębszej prostoty mistyki chrześcijańskiej, która nie polega na nadzwyczajnych rzeczach, uniesieniach i wizjach. Od tego jest promotor, od formacji intelektualnej, od uczenia się i uczenia studenta, ciągłego rozeznawania na poziomie intelektu. Natomiast ona z tego poziomu potrafiła zejść, schodzić w poziom wiary i tam prowadziła promotora. Promotor ją znowu wyciągał i mówi: nazwij to. I ona wtedy, kiedy nazywała, to To miało jedno imię, które znamy. To był po prostu Jezus Chrystus. I kiedy potem miała problemy w szpitalu, ona charakterystycznym językiem mówiła, że z omroczenia nie może skończyć pracy, to mówiłem jej: Lenka, kończ, pisz to, co masz już tylko w sercu, trochę w głowie. I ona pisała o zawierzeniu Bogu. I rzeczywiście praca kończy się nietypowo. Obroniła ją oczywiście z fantastycznym wynikiem. I to, co może najważniejsze, i dlatego zgodziłem się, jak ksiądz Jarek Mitrzak mnie poprosił, to moje świadectwo bardziej niż to rozważanie promotora. Moje świadectwo kończy się tym, ten wpis, bo zawsze rozważam, czy kogoś można nazwać świętym, czy mistykiem. Może sam sobie zadałem pytanie, dlaczego tak na gorąco w 15 minut napisałem tekst, który nazwałem Mistyczka z Surgutu. Zadałem sobie to pytanie prawie miesiąc temu i odpowiem tak. Choć Lena była moją studentką, już drugiego dnia po odkryciu, że jej nie ma, byłem przekonany, że się mogę do niej modlić. I to jest takie moje wewnętrzne przekonanie. I więcej nie powiem.
Cieszę się, dziękuję Panu Bogu, że znałem Lenę przez 17 lat, no plus 2 lata ostatnie, kiedy Lena jest w niebie. Będąc jej ojcem duchownym, mogę zaświadczyć, że Lena to człowiek, który od momentu swojego nawrócenia stuprocentowo zaufała Panu Bogu. Najpiękniejsze w naszej pracy wspólnej i w parafii na Syberii i w służeniu powołaniom było to, że jest właśnie człowiekiem w 100% ufającym Bogu, któremu nie trzeba nic tłumaczyć i nie mówić, dlaczego trzeba jeszcze kogoś, jeszcze komuś pomóc na drodze do Boga. Ona chciała wszystkich przeprowadzić do Boga i miała niezwykły dar kontaktu z ludźmi. Od pierwszego kontaktu, od pierwszego wejrzenia. Uśmiechała się, ale też mówiła prawdę prosto w oczy. Ja też od Leny nie jeden raz usłyszałem to, co myśli w danym momencie o mnie i to były ważne dla mnie słowa. Dzisiaj znowu dziękujemy Lenie za to wszystko, co dla nas wielu osób zrobiła i za to, co teraz robi. Ja osobiście świadczę o tym, ale też otrzymujemy wiele świadectw o tym, jak Lena nadal troszczy się o powołania i jak wielu osobom pomaga.
Nastąpił czas, w którym Elena została skierowana na oddział onkologiczny.
Więc zawieźliśmy ją na oddział. Poprosiłam personel, by w jak największej ilości zgromadził się przy niej, ponieważ jest bardzo bólowa, trzeba ją bardzo delikatnie przenieść. I zostałam z Eleną sama w tym pokoju. Chciałam już odejść. Myślałam, że zostawiam pacjenta i odchodzę. I w drzwiach Elena, ja już wychodziłam, Elena powiedziała: Aneta, pobłogosław mnie. Powiedziałam do niej: nie mogę, Elena. Jestem niegodna. Po prostu nie mogę tego zrobić. Ale wiedziałam, że ona cierpi. Wiedziałam, że takich rzeczy się nie odmawia. Pochyliłam się nad jej łóżkiem, pobłogosławiłam ją, zakręciła mi się łza i po prostu odeszłam. Wróciłam do niej i powiedziałam: Elena, teraz ty pobłogosław mnie. Kiedy Elena to uczyniła, stałam jak zamurowana. Dotknęłam tak bardzo mojego serca, że nie wiedziałam przez moment, co się ze mną dzieje. Nigdy nie zaznałam czegoś takiego. Wróciłam na SOR. Napisałam jej tylko wiadomość, że jest magnetyczna, że jest niesamowita, że nie wiem, co się dzieje, ale dziękuję, że ją spotkałam. Bo to nie jest przypadkowe. Ja wiedziałam już wtedy, że to nie jest przypadkowe. Miałam na drugi dzień wybrać się do Eleny. Chciałam wziąć swój mundurek, nie ma teraz odwiedzin, więc pomyślałam, że po prostu na swoim wolnym pójdę ją odwiedzić. Ale Taisia napisała mi z jej konta, że Elena odeszła. Nie wiedziałam, co mam zrobić. Napisałam wiadomość do księdza Jarka, że przeżyłam coś niesamowitego. Ksiądz mi pisze, że jest właśnie w Siedlcach, że będzie koronka na grobie Eleny, czy przyjadę. Przyjechałam z Taisją, z księdzem, pomodliliśmy się i był to czas, w którym ja zaczęłam płakać. Opowiadałam im tą historię, ale płakałam tak bardzo. Ja nie płakałam kilka lat. Ja już byłam wypruta z wszelkich głębszych uczuć. Ja po prostu żyłam, bytowałam, wykonywałam swoje obowiązki, dążyłam do swoich celów. A tu zaczęłam płakać tak bardzo.
I pewnie skończyłoby się to wszystko, ale nie skończyło się, bo ksiądz Jarek powiedział do mnie takie zdanie: ty musisz być kimś wyjątkowym, skoro jesteś ostatnią osobą w życiu ziemskim Eleny, która została pobłogosławiona. I ja w to uwierzyłam. Uwierzyłam w to tak bardzo, że zaczęłam myśleć o Bogu. Może się nie modlić, ale kolejne wydarzenia uświadomiły mi, że to jest moja droga, że tutaj mogę się uspokoić, tutaj mogę dobrze się poczuć. Bałam się bardzo świąt, które miały nastąpić, bo zostałam sama, jak na złość, miałam wolne w te święta, ponieważ chodzę na terapię do psychologa już kilka miesięcy. W czwartek było takie spotkanie, na końcu się zapytano, jak planujecie spędzić te święta. Byłam ostatnią osobą, która się wypowiadała. Powiedziałam, że jestem przerażona. Nie wiem, prawdopodobnie będę piła całe święta. Nie wiem, co będzie. Wracam, dostaję link do filmu Powołany. Oglądam ten film. Okazuje się, że jest tam moja znajoma, nie znałam jej historii, że jej mąż został nawrócony. Oni są tutaj z Siedlec. Obejrzałam ten film i piszę do Taisji, że jest mi źle. I dostaję propozycję, żeby w Wielki Piątek wyspowiadać się w pokoju Eleny. Dobra. Wyspowiadałam się w tym pokoju u księdza Jarka. Oczyściłam się trochę. Nie wiem, co będzie dalej. Po prostu nie wiem. Ale wiem, że dzięki spotkaniu z Eleną moje życie idzie w dobrą stronę.
Ostatnio ksiądz biskup z Częstochowy, biskup Andrzej, odpowiedzialny za powołania w Polsce, kiedy zobaczył zdjęcie Eleny, usłyszał historię o niej, sam zapytał mnie, czy będzie rozpoczęty proces beatyfikacji. Już w tym pytaniu był kolejny znak, że trzeba, żeby to się rozpoczęło, trzeba, żeby proces beatyfikacji się rozpoczął. Proszę o modlitwę o to. Proszę o modlitwę Zdrowaś Maryjo. Lena nadal o to prosi. Nasze Zdrowaś Maryjo Wspólnoty dla Powołań. Na Leny grobie nad nazwiskiem napisane jest: pomódl się teraz. Jedno Zdrowaś Maryjo w intencji powołań.
Na tym samym grobie z daleka już widać napis, słowa, które należą do Leny, to ona je wypowiedziała i opublikowała 3 tygodnie przed śmiercią. Najlepsza definicja powołania. Jestem o tym przekonany. I ostatnio tę samą myśl, że jest to najlepsza definicja powołania, powiedział wielki autorytet, ksiądz Edward Staniek, senior, wieloletni rektor i profesor Seminarium Duchownego w Krakowie, w archidiecezji krakowskiej, że powołanie to ty, te słowa to jest najgłębsza, najlepsza definicja powołania. Lenko, dziś podejmujemy tę misję, która była Twoją misją, misją Twojego życia, misją, za którą oddawałaś swoje cierpienia.
Razem ze wspólnotą Seminarium Duchownego przybyliśmy na tę mszę świętą, poruszeni świadectwem świętej pamięci Eleny. Być może tylko pojedynczy klerycy znali ją. Ja osobiście spotkałem się 3, może 4 razy. Za każdym razem w innej sytuacji. Najpierw dowiadując się o tym, że ktoś taki jest i że jest chory. A potem, kiedy się spotykam, kompletnie choroby nie widzę, tylko widzę radość i widzę jakąś niezwykłą moc. Spotkałem się z nią w drobnych, epizodycznych sytuacjach. Wtedy, kiedy po prostu mówiła o powołaniu, o zaangażowaniu w ruch, który modli się o powołania. Spotkałem ją, kiedy była słuchaczem studium organistowskiego i kiedy dla słuchaczy prowadziłem dzień skupienia, już znając się z tego pierwszego spotkania, bardzo krótkiego, ale kiedy podeszła do mnie i właściwie rozmawialiśmy, jakbyśmy się znali całe wieki, i kiedy jako jedyna z kilkudziesięciu osób chciała rozmawiać w dalszym ciągu o tym, co było na konferencji. A później, jakiś rok temu, kiedy stała przy stoisku naszego diecezjalnego wydawnictwa i kiedy zachęcała do tego, żeby nabyć książkę o męczennikach podlaskich, o świadkach wiary. I kiedy spytałem ją o to, jak się czuje, jak zdrowie, powiedziała, że dobrze. A jeżeli w jakikolwiek sposób cierpi, to ofiarowuje to wszystko w intencji powołań kapłańskich.
I chociaż my w seminarium dzisiaj przeżywamy zamknięty dzień, dzień skupienia, to wraz z ojcem duchownym doszliśmy do wniosku, że naszą powinnością jest tutaj być. Kiedy ksiądz Jarek zapraszał mnie na to spotkanie, myśleliśmy, że będzie to msza święta według formularza o powołania kapłańskie, ale kalendarz liturgiczny, który przesuwa święto świętego Wojciecha, wyznaczył nam zupełnie inne ramy liturgiczne. Poganie nazywają to przypadkiem, my zaś wiemy, że to jest opatrzność Boża. Dokładnie ta sama Ewangelia o obumierającym ziarnie była czytana na pogrzebie Eleny. Ona pewnie by nie chciała, żeby o niej mówić. Ale proszę pomyśleć, jak wiele jest z jej świadectwa życia i ze świadectwa życia świętego Wojciecha. Tylko sprawujcie się w sposób godny Ewangelii Chrystusowej, abym ja, czy to gdy przybędę i ujrzę was, czy też będąc z daleka, mógł usłyszeć o was, że trwacie mocno w jednym duchu, jednym sercem, walcząc wspólnie o wiarę w Ewangelię. I w niczym nie dajcie się zastraszyć przeciwnikom. Myślę, że ona sprawowała się godnie Ewangelii Chrystusowej. Zaprawdę powiadam wam, mówi Jezus, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, a jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Bardzo chcemy się modlić, aby ta śmierć albo to życie, które przeżyła na tej ziemi, gdzie ją Pan Bóg postawił, też przyniosło plon obfity. W tej trosce o to, aby każdy z nas odnalazł swoje miejsce, swoje przeznaczenie, swoje powołanie.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławion owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Niech ta modlitwa o powołania pomoże wielu odczytać powołanie i wszystkim pomoże być wiernymi swojemu powołaniu. Lenko, wspieraj nas swoim wstawiennictwem. Modlimy się za Ciebie, o niebo, ale ufamy, że na pewno tam jesteś. A Ty módl się za nas, za naszą wspólnotę dla powołań.
I niech ona rozwija się według woli Bożej i ufamy, że kiedyś będziemy mieli na tym portrecie aureolę i to już będzie taka pieczątka Kościoła, że mamy wspaniałą, świętą apostołkę powołań, którą Ty byłaś i jesteś.